Chciałbym się przede wszystkim cofnąć do tej historii najbardziej bliskiej panu sercu i najdawniejszej, jeśli chodzi o czas, czyli do tego momentu, kiedy pan po raz pierwszy spotkał się z fotografią. To była historia, którą spowodował tak naprawdę pana mistrz, pana ojciec.
No, po raz pierwszy się z fotografią spotykałem właśnie u ojca. Po prostu ojciec mój był też fotografem, takim amatorem, ale jego pasją była fotografia. I ja po prostu pomagałem ojcu przy wykonywaniu po prostu w jego pracowni, w ciemni, pomagałem przy najprostszych pracach, jakie tylko mogły być. To znaczy wtedy filmy się trzeba było po wywołaniu, po utrwaleniu trzeba było płukać. I to było płukanie, że film się brało do ręki i po prostu tak się przesuwało ją, tą błonę przez parę minut w wodzie, żeby te chemikalia zeszły z tego. I dopiero później to się wieszało gdzieś na sznurze i żeby ten film wysechł. A później już jak bardziej byłem doświadczonym już przy tego rodzaju pracy, już po prostu ojciec mnie zapoznawał z aparatem, jak działają aparaty, jak obsługiwać aparat, jak się posługiwać aparatem. No i też robiłem pierwsze zdjęcia. No pamiętam, <laughs> że pierwsze moje zdjęcia to był aparat mieszkowy. Drzewa takie przy drodze stały i ja miałem to sfotografować. Jak później się okazało, jak wywołaliśmy ten film, po prostu tylko były wierzchołki drzew, <laughs> same konary. To było moje pierwsze doświadczenie fotograficzne.
Ja się zawsze chciałem pana o to zapytać. Czy pan sobie kiedyś na to pytanie w ogóle odpowiedział? Dlaczego pan się zaraził pasją do fotografowania? Co pan w tym widział?
No właściwie zawsze mi świtało w głowie jakieś artystyczne prace. A miałem trochę zdolności rysunkowe. Zawsze w szkole z rysunków miałem bardzo dobre i myślałem, że kiedyś zostanę malarzem, artystą. No i tak mi świtało po głowie, żeby kiedyś jednak, kiedy skończy się szkoła podstawowa, no Po średniej szkole wstąpię do jakiegoś liceum plastycznego. No ale te warunki moje rodzinne były dosyć trudne. To ojciec nie dysponował jakimiś tam finansami, żeby mnie gdzieś tam szkolić, więc mówi do mnie: synu, każdy malarz, artysta w nędzy umiera, <laughs> nigdy za życia nie dorabia się majątku. Najlepiej jednak jakbyś inną szkołę sobie wybrał. No i ojciec zadecydował, żeby mnie zapisać do szkoły technicznej. I tak po prostu po zdaniu egzaminów do szkoły w Poznaniu, do szkoły gimnazjum mechaniczno-elektrycznego, tak mi się właściwie skończyła ta moja praca, <laughs> moja chęć malowania. <laughs> Ale myślałem, że właściwie później, w późniejszym już czasie po prostu pomyślałem, no mogę przecież zamiast pędzla wziąć aparat i malować aparatem.
I ta fotografia, ten aparat fotograficzny towarzyszy panu przez całe dorosłe życie. Proszę opowiedzieć nam krok po kroku, jak to było, te kolejne meandry, które pan poznawał, zdobywał po kolei, co następowało po sobie?
No więc po kolei, najpierw robiłem zdjęcia rodzinne, to znaczy głównie w rodzinie, później kolegów w szkole fotografowałem. No ale jeśli chodzi o samą już obróbkę tych materiałów, same wywołania i koreksów dawniej nie było, bo to wszystko trzeba było robić w takich kuwetach, wywoływać i tego. To była dosyć trudniejsza sprawa, tej techniki jeszcze nie poznałem. No ale najpierw dawałem to, po prostu robiłem tylko zdjęcia i oddawałem to gdzieś do warsztatów fotograficznych, do pracowni fotograficznej. I dopiero na tej podstawie mogłem coś osiągnąć w dalszym ciągu.
A ta fotografia artystyczna, to się zaczęło trochę później.
A to jeśli chodzi już o fotografię artystyczną, to już była inna para kaloszy, że tak powiem, bo to trzeba już mieć w sercu to trzeba po prostu mieć duszę artysty i ten talent trzeba rozwijać, tą pasję trzeba szczególnie rozwijać i dochodzić do tego, do jakiegoś kunsztu artystycznego. Ja pamiętam jeszcze ojciec, kiedy fotografował, to nieraz wyjeżdżał Wcześnie rano, żeby drzewa oszronione sfotografować krótko po wschodzie słońca, żeby ten szron nie spadł z tych drzew, więc nieraz 3-4 kilometry szedł pieszo, żeby to sfotografować. Ja też tą jego, że tak powiem, pasję i te jego doświadczenie przekładałem na swój warsztat. I po prostu po kolei jednak doskonalenie tego warsztatu fotograficznego już tej pracy artystycznej tak powoli rozwijałem. Ale to jest bardzo jednak trudne, bo no, trzeba mieć jeszcze pomysł na sam przedstawienie rzeczywistości. I na tym polega właśnie cała sztuka fotografii.
Podsumowuje pan swoją działalność artystyczną przy okazji pięknego jubileuszu 90. urodzin wystawą w Miejskim Ośrodku Kultury. Proszę powiedzieć, dlaczego te fotografie pan wybrał, jakie to są miejsca, co te fotografie przedstawiają i dlaczego tak bliskie panu sercu są właśnie te ujęcia, te widoki.
No więc ta wystawa, którą prezentuję dzisiaj, to jest po prostu jakby doświadczenie moich lat fotografowania. Takie główne doświadczenia zdobywałem właściwie tu w Miejskim Ośrodku Kultury, prowadząc tutaj fotoklub Format. Tu żeśmy się spotykali z różnymi fotografami już z doświadczeniem i zawodowym, i artystycznym. Mieliśmy spotkania no, z kolegami z różnych miejscowości, którzy już byli na tam szczeblu wyższym i po prostu tutaj ten warsztat doskonaliliśmy w Miejskim Ośrodku Kultury. Ale początki moje, jeśli chodzi o fotografię artystyczną, to można powiedzieć, że to było po przejściu do fotoklubu Format, którą prowadził Władysław Nielipiński w Polanii. I po prostu, nie, przepraszam, nie w Polanii, a w fabryce obuwia, ale to była chyba Polania, tak, nie pamiętam. W każdym razie tam już nabierałem takiego artyzmu, fotografii artystycznej, taki pomysł na fotografię. Ale mówię, fotografia artystyczna to jest nie tylko fotografowanie, ale trzeba jeszcze myśleć, jak to piękno przekazać, przenieść to na kliszę. I to właściwie trzeba mieć i zamiłowanie do fotografii, ale i do piękna. To piękno Trzeba przerzucić przez obiektyw aparatu na obrazy już większego formatu i bardziej doskonałe, że tak powiem.
Chciałbym pana zapytać o twórczość pana ojca, bo wiem, że też pan posiada wiele fotografii jego autorstwa i pytanie ważne, czy chciałby pan tę fotografię, tę twórczość też pokazać gnieźnianom, Gnieznu?
No właściwie to doświadczenie ojca, te fotografie ojca były już w Gnieźnie pokazane. 3 lata temu były zaprezentowane fotografie mojego ojca w Promyku. Tam żeśmy po prostu, ja przechowywałem klisze, które leżały przez bardzo długie lata u mnie w szafie. Skrzętnie to przechowywałem i koledzy mnie namówili, żeby to przekazać, jeszcze pokazać. Przeglądali najpierw te klisze, a później stwierdzili, że warto by było pokazać. A tam głównie ojciec fotografował głównie już osoby, portrety i te fotografie mi pomogli koledzy po prostu odtworzyć. Nawet kolega Biegowski, taki fotograf z Poznania, to sam podjął się przełożyć wszystko na czarno-białą fotografię w tym dawniejszym, że tak powiem, technice i udało się to zebrać jakieś około 50 zdjęć takich najbardziej bardziej no, obrazujących ludzi, jak w ogóle, jak to życie w czasach powojennych i wojennych przebiegało. Także te zdjęcia zostały zaprezentowane już wszędzie. I ta wystawa jest jeszcze gotowa do dalszej prezentacji.
A pana plany fotograficzne na najbliższą przyszłość, na najbliższe 10 lat, tak się umówmy?
No może jeszcze po prostu, może z 2-3 lata, ale mnie się wydaje, że raczej moje już teraz takie zamiary, to raczej bym przeszedł na następną <laughs> moją pasję, a więc zbieractwo. A zbieram no, troszeczkę i filatelistykę, znaczki, koperty, karty i moje właściwie już predyspozycje do jakiegoś tam takiego no, biegania z aparatem fotograficznym to już się troszeczkę trzeba sobie odłożyć i ze spokojem
Ale fotografuje pan nadal, tak?
uzupełniać te moje kolekcje, ale ze spokojem już w domowym zaciszu. <laughs>
Pan nie fotografuje już w ogóle?
Nie, no ja fotografuję jeszcze, ale powiedzmy sobie, no teraz no, byłem ostatnio w Grecji i trochę tych zdjęć porobiłem, tylko to był bardzo krótki czas. No, byłem tylko parę dni i także no, troszeczkę ciekawych zdjęć porobiłem na tak powiem, meteory. To są takie klasztory na górach, no, też szczególnie tam, gdzie Kameduli mieszkali i budowali te klasztory i to jest ciekawa historia tych klasztorów. Nieraz trzeba no, po prostu wyrzec się różnych przyjemności, ale aparat pozwala człowiekowi jednak po prostu życie inaczej traktować i przenosić to piękno i to piękno przekazać ludziom i to piękno, że tak powiem, taki, mam nawet album zatytułowany Zostawić po sobie ślad. No, cóż można w życiu zostawić, jakiś ślad? No ja akurat zostawiam największy ślad, to są fotografie. I dopiero no, mogą mnie ocenić, że tak powiem, miłośnicy sztuki, miłośnicy piękna, czy ten ślad mój był właściwy <laughs> mojego życia.
Dziękuję pięknie za rozmowę.
A jeszcze mogę dodać, że właściwie no, dostrzegł moje zdjęcia Szymoniak, redaktor, kiedyś prowadził w Polanii taki dodatek do Głosu Załogi, kulturalny dodatek. I tam kilka moich zdjęć obejrzał i ocenił i dał taki tytuł Zostawić po sobie ślad. I ja taką właściwie kronikę prowadzę, którą mi tak narzucił po prostu Szymoniak, który no, kolejne lata ze mną współpracował i dostrzegł te moje no, prace. Tak to wygląda na dzisiaj.
Dziękuję pięknie za rozmowę i gratulujemy wystawy.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.